Jeśli twoje wyniki czasami idą w dół, a niby wszystko jest dopięte, czyli śpisz, jesz i trenujesz, nie masz jakichś nadmiernych stresów, no to więc o co może chodzić? Ktoś by powiedział, że nie wiem, za dużo jesz i już za długo trwa, nie wiem, twój cykl masowy i nie możesz dalej progresować, zrób deload, nie wiem, e, zrób minikata i potem wszystko się zmieni. Nie zawsze tak jest. Generalnie dużo to stan umysłu. E, jeśli nie jesteś mentalnie nastawiony sto procent na, na trening i, i na korzyści, jakie z tego płyną, możesz po prostu sam się blokować na treningu i to jest bardzo, bardzo istotne. Ja często u siebie to zauważyłem w momencie, kiedy na przykład mam bardzo ciężki dzień i jeszcze wracam na przykład do domu o godzinie szesnastej i nie mogę iść na przykład od razu na trening, tylko jeszcze coś ze mnie wyciąga dalej tą energię, tak? I dalej tą motywację. Muszę, nie wiem, zrobić to, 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 zająć się tym, siamtym i wychodzi tak, że jest godzina dziewiętnasta trzydzieści i ja jestem już mega zmęczony, nogi mnie bolą, najchętniej to bym je położył po prostu yy, i, i, i wyłożył się cały. Ale wtedy właśnie idę na trening, no bo muszę dzisiaj zrobić trening, tak? Bo mam po prostu to zaplanowane. I idę robić ten trening, siłowo czuję się kiepsko, nogi odmawiają posłuszeństwa po całym dniu. Ale idę właśnie wtedy najbardziej zmotywowany, ponieważ stwierdzam, że okej, okay, tu się czuję słabo jako ciało, ale mój mental, że muszę zrobić ten trening. I najczęściej po takim mega ciężkim dniu, czy na przykład jak mnie dopadnie jakaś lekka choroba, ja nie mówię o jakiejś zajebistej grypie czterdziestu stopni gorączki, ale na przykład miałem tak z miesiąc temu, dopadła mnie choroba i miałem dwa dni luzu od treningu, temperatura około trzydziestu ośmiu stopni. I wiedziałem, że robię przysiady, że, że w tym trzecim dniu robię przysiady, gdzie jeszcze byłem chory i miałem tam stan podgorączkowy. Ale mój mental był na tyle silny, że byłem jeszcze bardziej zmotywowany, bo mówię, kurde, jestem chory, czyli pewnie nie mam siły, już sobie tam w głowie troszeczkę ułożyłem, że mogę być słabszy, ale poszedłem na tyle zmotywowany, że zrobię wszystko, żeby dołożyć te głupie pięć kilo na sztangę i żeby po prostu przebić to, no nie? Mimo wszystko. No i co się okazało? Poszedłem z tak dobrze nastawioną głową, tak dobrze nakręcony, że zrobiłem wszystkie wstępne serie. Podszedłem do pierwszej serii roboczej i zrobiłem ją tak kurwa mega dynamicznie, że szczerze mówiąc, jakbym teraz miał to zrobić tak mega dynamicznie, jak zrobiłem to wtedy, nie potrafiłbym. No po prostu miałem taki dobry mental, byłem tak dobrze nakręcony, że robiłem to jak maszyna po prostu. I to jest właśnie najważniejsze, że czasami jak twoje wyniki idą w dół, to po prostu twój mental jest zły w głowie. I yy, okazuje się, że twoje ciało umie dużo więcej i potrafi dużo więcej, I zrobiłby dużo więcej, ale ty jesteś źle nastawiony. Po prostu wszystko to jest psychika i, i, i to odpowiada po prostu wielu, wielu naszym niepowodzeniom w życiu i tak samo na treningu. Więc nawet jak masz mega ciężki dzień, to ty już się nie nastawiaj, że ten trening wieczorny po całym tym zjebanym dniu będzie zły, tylko nastaw się, że właśnie musisz wywalczyć, żeby ten trening był kurwa jeszcze lepszy, bo było ciężko, a ja zrobię to jeszcze lepiej. No nie? I to po prostu u mnie się sprawdza fenomenalnie, więc czasami ja lubię trenować po ciężkim dniu. Zdarzało mi się tak, że cały dzień byłem w biegu i dosłownie miałem tak, że musiałem wstać o piątej trzydzieści rano, a na trening najwcześniej miałem czas o dwudziestej drugiej. I robiłem ten trening do dwunastej w nocy i to były jedne z lepszych treningów, bo po prostu byłem naładowany, że zrobię coś jeszcze lepiej, nie? Jeszcze więcej. I przebiję mimo tych wszystkich trudności, skupiam się, idę, teraz jest czas na siłownię, teraz jest czas na trening, teraz jest czas na ciężary, podnoszę klamoty, robię to najlepiej jak się da. I taki mental buduje zawsze hart ducha. Więc jeśli masz z tym problem, popracuj nad psychiką, popracuj nad tym, żeby już w dzień treningowy czy dzień przed treningiem nawet spojrzeć na swój plan, zobaczyć, dobra, mam ciężkie przysiady, mam ciężkie y, ciągi, nie wiem, boję się powiedzmy, że ja tego nie zrobię, że nie dam rady tym ciężarom i już nastaw się w głowie i wyobraź sobie już tę serię, jak je robisz. Już dzień przed, czy w tym samym dniu rano, już pracuj nad tym w głowie, już myśl o tych przysiadach, jak to będziesz robić. I całkowicie twój mental się zmieni. Mi to bardzo osobiście pomaga. Może ktoś pomyśli, że jestem wariatem, bo kurwa od rana myślę, jak zrobić przysiad, <laughs> ale to się sprawdza. I na przykład takie moje nakręcenie już z samego rana, jeszcze jak sobie obejrzę coś tam na YouTubie, wiesz, jakiegoś gościa, który fajnie mówi na przykład o low barze, jakimś deadlifcie i, i wiesz, i czegoś się nauczę i to mnie jeszcze bardziej motywuje, żebym ja to zrobił właśnie tak samo, nie? Więc to jest mega podejście i potrafi naprawdę wyniki wykręcić czasami fenomenalnie w górę. Piąteczka.